Film został uzupełniony o sprostowanie. Nawet najbardziej znane zioło potrafi nas zaskoczyć. Dlatego wracamy z poprawką. Dziękujemy za wyrozumiałość. Zapraszam na film.
Dzień dobry. Dziś o mniszku, mniszku lekarskim. Właśnie trafiłem na dosyć spore złoża mniszka, więc będzie o mniszku. Ten film będzie o mniszku. Takie złoża to nie jest wyjątkowa sytuacja, bowiem natura obdarza nas z jakiegoś powodu bardzo dużymi ilościami mniszka lekarskiego. Oto mniszek lekarski. Takie oto zasoby. Takie złoża mniszka. Tak więc zapraszam na film o mniszku lekarskim. Miłego oglądania. Dziś zapraszam Was na wędrówkę wśród mniszka lekarskiego. Rośliny, która towarzyszy nam od wczesnej wiosny, choć nie każdy dostrzega jej wartość. Opowiem o niej całościowo, od korzenia przez ziele aż po kwiat, a także zajrzymy na moment w jej głębsze, bardziej symboliczne znaczenie. Aby film pozostał zwięzły i przyjazny do oglądania, część informacji, takich jak skład chemiczny, działanie poszczególnych substancji, wyniki badań naukowych czy przepisy na domowe preparaty, pojawi się w formie plansz. Wyświetlą się one na ekranie tylko krótko, ale w każdej chwili możecie przecież zatrzymać film, cofnąć lub wrócić do nich później. Linki do publikacji niektórych badań naukowych znajdują się w opisie. Jeśli więc zechcecie zgłębić temat dokładniej, wszystko będzie pod ręką. Mniszek lekarski. Na pierwszy rzut oka zwykły chwast. Żółta główka powielona w nieskończoność na łąkach i polach, a potem dmuchawiec niosący życzenia z wiatrem. Zacznijmy przygodę z mniszkiem od dołu, jak przy budowie domu, od korzenia, który posiada wielką moc.
Ten korzeń, choć niepozorny, kryje w sobie całą aptekę. Zbieramy go jesienią lub wczesną wiosną, gdy roślina magazynuje najwięcej inuliny i innych składników. Staje się źródłem siły dla naszej wątroby, trawienia i być może, jak pokazują badania, także w walce z rakiem. Naukowcy z Kanady i Niemiec wykazali, że ekstrakt z korzenia mniszka potrafi selektywnie niszczyć komórki nowotworowe, w tym te związane z rakiem prostaty, nie naruszając przy tym zdrowych komórek. Indukuje on apoptozę, czyli naturalny proces śmierci komórki nowotworowej, wzmacnia działanie leków chemioterapeutycznych, a nawet hamuje rozwój guzów u zwierząt. Ale to nie wszystko. Korzeń mniszka działa też żółciopędnie, wspiera trzustkę i wątrobę, poprawia trawienie i działa jak naturalny prebiotyk dzięki wysokiej zawartości inuliny. Oto plansza z wykazem istotnych substancji zawartych w korzeniu mniszka lekarskiego oraz kierunkami ich działania. W medycynie ludowej znany jest od wieków. W Rosji stosowany przy anemii złośliwej, raku wątroby i żołądka. Używano go w odwarach, nalewkach, kawach i miodach. Każda forma miała swoje zastosowanie. Teraz pokażę planszę z kilkoma przepisami na preparaty z korzenia mniszka lekarskiego. Co ciekawe, niektórzy twierdzą, że korzenia nie należy dokładnie oczyszczać, co może być prawdziwe. Po wykopaniu korzeni zaleca się ich delikatne oczyszczenie z ziemi, ale bez nadmiernego szorowania czy obierania. Pozwala to zachować mikroorganizmy i substancje znajdujące się na powierzchni korzenia, które mogą współdziałać z jego wewnętrznymi składnikami, potencjalnie zwiększając efektywność działania. Może to tylko intuicja, a może pradawna wiedza, której nauka jeszcze nie dogoniła, a może wieloletnie doświadczenia zielarzy. Dziś możecie samodzielnie przygotować odwar, nalewkę, a nawet kawę z korzenia mniszka. A te preparaty oczyszczają i koją. Tak, jak robiły to przez setki lat. Cicho, pokornie, bez rozgłosu. Jeśli masz problemy z trawieniem, zastoje żółci, podwyższone enzymy wątrobowe, mniszek może ci pomóc.
Podsumowując, korzeń wspiera wątrobę, pobudza produkcję żółci, działa lekko przeczyszczająco i moczopędnie. Zawarta w nim taraksacyna pobudza funkcje wydzielnicze, inulina wspomaga jelita jako prebiotyk, a kwas chlorogenowy chroni komórki przed stresem oksydacyjnym. Korzeń mniszka, zadomowiony w ziemi, zakorzeniony w tradycji. Teraz również w badaniach naukowych. Oto kilka przykładów. Linki do niektórych badań umieściłem w opisie filmu. W mniszku większość ludzi widzi tylko chwast, który zarasta trawniki. Ale my, ci, którzy patrzą głębiej, wiemy, że to roślina z mocą. Najpierw zajrzeliśmy w głąb ziemi, do jego korzenia. A teraz spojrzymy na to, co wyrasta ponad nią, na ziele i kwiaty mniszka. Ziele, czyli liście i łodygi, to część, którą natura wyposażyła w czystą, zieloną siłę oczyszczania. Od wieków wykorzystywano je w wiosennych kuracjach, by pobudzić organizm po zimowym zastoju. Ziele mniszka działa moczopędnie, żółciopędnie, lekko przeczyszczająco, ale jednocześnie nie powoduje utraty potasu, bo go po prostu zawiera i dostarcza. Działa łagodnie, ale skutecznie. Wspiera wątrobę, nerki, skórę, poprawia przemianę materii, łagodzi stany zapalne. I co najciekawsze, badania naukowe to potwierdzają. W jednym z nich dowiedziono, że ziele mniszka zwiększa ilość wydalanego moczu, nie powodując zaburzeń elektrolitowych. Inne pokazały działanie przeciwwirusowe, a także wobec niektórych szczepów grypy i koronawirusów. To już nie tylko tradycja, to współczesna fitoterapia. Ziele można spożywać w formie naparów, nalewek, soków, a nawet na surowo, jako dodatek do sałatek. Ma lekko gorzki, ale odświeżający smak, nieco podobny do rukoli. A jeśli mamy możliwość, warto wycisnąć z liści świeży sok, szczególnie na wiosnę, w ramach dwutygodniowej kuracji oczyszczającej. Oto plansza prezentująca działanie farmakologiczne i tradycyjne ziela mniszka.
Jeśli masz nadciśnienie, zatrzymujesz wodę w organizmie, czujesz się spuchnięty, masz ochotę na wiosenne oczyszczenie organizmu, to sygnał, że ziele mniszka może Ci pomóc. W składzie ziela mniszka znajdziemy luteolinę i apigeninę, silne przeciwzapalne flawonoidy, kwas kawowy i chlorogenowy, które działają ochronnie na wątrobę, a także chlorofil, który wspomaga oczyszczanie krwi i skóry. Oto plansze ze składem chemicznym ziela mniszka, działaniem wybranych składników i tytułami kilku badań naukowych. A teraz jeszcze plansze z kilkoma prostymi przepisami. I w końcu nadszedł czas, abyśmy spojrzeli wyżej, ku słońcu, na kwiaty mniszka. Te żółte promienie wśród traw skrywają w sobie bogactwo flawonoidów, karotenoidów i fenolokwasów, w tym luteinę, apigeninę, kwas chlorogenowy czy kawowy. Zbiera się w pełni rozwinięte koszyczki w słoneczny dzień, bez łodyg. Najlepszy czas zbioru to kwiecień, maj, zanim zacznie tworzyć się puch nasienny. Ich działanie? Proszę bardzo. Oto plansza. Jak widzimy, substancje zawarte w kwiatkach mniszka lekarskiego działają przeciwutleniająco, przeciwzapalnie, lekko przeciwbakteryjnie, wspomagają trawienie, są żółciopędne, łagodzą kaszel i stany zapalne gardła, a także wspierają odporność. I jeszcze jedna plansza. Ta pokazuje wewnętrzne i zewnętrzne zastosowania kwiatów mniszka lekarskiego. Teraz troszkę bardziej naukowo, bo oto plansza ze składnikami kwiatków i kierunkami ich działania. Tradycyjnie z kwiatów przygotowywano syropy na kaszel i przeziębienie, stosowane głównie u dzieci. Ale to nie muszą być tylko słodkie miody z dużą ilością cukru. Można zrobić syrop terapeutyczny oparty na wywarze z kwiatów z dodatkiem goździków i niewielkiej ilości cukru. Taki, który naprawdę działa. Mój przepis jest taki. 250 gramów świeżych kwiatów mniszka. Mogą być razem z kielichami. 1 litr wody. Sok z jednej dużej cytryny.
720 gramów cukru, 4 gramy rozdrobnionych goździków. Gotujemy krótko. Naciągamy, a potem podgrzewamy tylko do rozpuszczenia cukru i na krótko zagotowujemy. Dzięki temu nie niszczymy substancji czynnych, a one spokojnie przechodzą do naszego roztworu. Ktoś powie, że substancje zawarte w roślinie mają wysokie temperatury rozpadu, dlaczego więc tylko krótko gotować? Gdzie jest haczyk? Powiem za chwilę. Luteolina, apigenina, kwas chlorogenowy to nie są bajki z podręczników. One naprawdę są obecne i działają. Dlaczego to działa? Dzięki odpowiedniemu przygotowaniu, krótkiej obróbce termicznej i naciąganiu, najważniejsze substancje czynne, flawonoidy, karotenoidy, fenolokwasy, nie ulegają rozpadowi, lecz przechodzą do roztworu. To maceracja na gorąco, a nie klasyczne odparowywanie do gęstego miodu. Efektem jest skuteczny, lekki syrop terapeutyczny, a nie tylko słodki dodatek. Ja używam podobnie wykonanych różnych syropów roślinnych niemal na co dzień. Do słodzenia także różnych herbatek ziołowych. Polecam. W sieci można znaleźć przepisy z długotrwałym odparowywaniem takiego odwaru mniszkowego. Nawet z podaniem wysokich temperatur rozpadu interesujących nas substancji. Niestety temperatury podawane na przykład dla kwasu kawowego 223 stopnie Celsjusza czy chlorogenowego 207 stopni Celsjusza to temperatury w próbie suchej, a podczas przygotowywania syropu nie mamy z nią do czynienia. Oto plansza temperatur rozpadu wybranych związków w odniesieniu do próby suchej i procesu gotowania w wodzie. Kwiaty można też zalać oliwą, zrobić olej przeciwbólowy, pomocny przy bólach mięśni, stawów, siniakach, albo przygotować nalewkę lekką, trawienną, żółciopędną, albo po prostu napar. Kwiaty mniszka są bogate w karotenoidy i flawonoidy. Działają antyoksydacyjnie, wzmacniają układ odpornościowy, łagodzą stany zapalne. Fenolokwasy, jak kwas chlorogenowy, wspierają detoksykację. Jeśli męczą cię częste infekcje, kaszel, stany zapalne gardła, sięgnij po napar lub syrop z kwiatów mniszka lekarskiego. Oto plansza z innymi przepisami.
Gdy już poznaliśmy całą roślinę, od korzenia aż po kwiat, możemy zrozumieć, że mniszek lekarski to nie jest roślina jednego działania. To cały zestaw narzędzi oczyszczających, wzmacniających, łagodzących i tylko od nas zależy, po które sięgniemy. A tak wygląda porównanie składników korzenia, ziela i kwiatów mniszka lekarskiego. Mniszek lekarski. Roślina, która zna wszystkie kierunki. Zakorzeniony głęboko w ziemi, liśćmi i łodygami rozkłada się szeroko przy samej glebie, jakby słuchał bicia serca planety, a jego kwiat, promienisty, złoty, otwiera się ku słońcu, jakby codziennie składał hołd światłu. Mniszek uczy nas równowagi między tym, co ziemskie, a tym, co niebiańskie. W dawnych wierzeniach ludowych był rośliną słońca, a każda jego część miała przypisane znaczenie. Korzeń, siła przetrwania, zdolność oczyszczania się z emocjonalnego ciężaru. Ziele, symbol odnowy, uzdrowienia i porządku biologicznego, który przejawia się też w naszej psychice. Kwiat to promień wewnętrznego światła, nadziei i odwagi do rozkwitania, niezależnie od warunków. W magii ludowej mniszek jest wykorzystywany do oczyszczania aury, odganiania złych myśli, pobudzania intuicji i snów proroczych. Wierzy się, że wypicie naparu z ziela mniszka przy pełni księżyca pozwala usłyszeć odpowiedzi, które już są w tobie i tylko czekają, aż zamilknie hałas świata. Dmuchawiec, który pojawia się później, to zupełnie inna historia. Jest symbolem przemiany, lekkości i puszczenia tego, co już nie służy. Dmuchając w dmuchawiec, wypowiedz życzenie z wiarą, że niesione przez wiatr nasiona przeniosą pragnienie do świata duchów, bogów lub przodków. Ale zanim mniszek stanie się dmuchawcem, najpierw kwitnie. I to w tej fazie, gdy jest złotym słońcem przy ziemi, ma największą siłę. Przypomina nam o czymś bardzo ważnym, że odrodzenie nie musi być głośne, że wystarczy zakorzenić się, otworzyć i dać sobie przestrzeń. I wtedy wszystko zaczyna działać.
Mniszek nie walczy o uwagę, nie błyszczy jak róża, ale każdy, kto go raz naprawdę pozna, już nigdy nie nazwie go chwastem. Dmuchawiec, o którym już wspomniałem, był czymś więcej niż tylko ulotną formą kwiatostanu. W tradycji ludowej pełnił funkcję wróżebną. Wierzono, że jeśli ktoś pomyśli życzenie i dmuchnie w nasiona dmuchawca, a wszystkie odlecą za jednym razem, pragnienie się spełni. Jeśli jakieś zostaną, tyle lat trzeba będzie na to spełnienie poczekać. Niektórzy dmuchawcem przepowiadali przyszłość. Liczba nasion, które pozostaną na główce, miała mówić, ile dzieci urodzi dana osoba. Ale zanim mniszek stał się magicznym zegarem wróżek, był także lekarzem. W medycynie ludowej stosowano go na wiele dolegliwości. Korzeń do wspomagania trawienia i oczyszczania wątroby i żółci. Sok mleczny z łodygi na brodawki i zmiany skórne. Liście jako naturalny środek moczopędny pomagający w usuwaniu nadmiaru płynów i oczyszczaniu organizmu. Obserwowano też jego zachowanie. Mniszek otwiera się o świcie i zamyka o zmierzchu. Wierzono, że tym ruchem wskazuje upływ czasu niczym roślinny zegar. Zamknięty kwiat jest zwiastunem deszczu. W magii ludowej kojarzono go z boginią Afrodytę przez jego związek z pszczołami, słońcem i życiem. W innych tradycjach z Hekate, opiekunką przejść, progów, przemian. Mniszek ma w sobie coś z obydwu: delikatność i moc, światło i cień, początek i koniec. Jest rośliną pomiędzy, jakby urodzoną po to, by łączyć to, co duchowe, z tym, co codzienne, by przypominać, że czasem to, co naprawdę najważniejsze, leży tuż pod stopami. I może właśnie dlatego mniszek nie prosi o uwagę. Nie potrzebuje krzyku, blasku, fleszy, nawet nie pachnie natarczywie. A jednak zostaje w pamięci. W jego prostocie mieści się cała mądrość natury, że nie wszystko, co cenne, krzyczy, że uzdrowienie może przyjść cicho, że prawda nie zawsze błyszczy. Czasem po prostu jest. Mniszek to roślina, która mówi szeptem, ale ten szept, jeśli się go wysłucha, potrafi zmienić bardzo wiele. Zatrzymaj się czasem i posłuchaj świata przy samej ziemi. On mówi więcej niż myślisz.
Do zobaczenia w kolejnej opowieści, czyli do następnego razu.